Ride Snowboards Polska, Piotrek. Dzisiaj kilka słów dla Was o damskich butach Ride'a Hera, Hera Pro. Czym się różnią? Docenią to szczególnie panie, które nie chciałyby, aby ich buty snowboardowe stwarzały wrażenie, że mają wielkie stopy. To na pewno znajdziecie we wszystkich butach Ride'a. Są zgrabne, małe i bardzo dobrze leżą na nodze. Drugą rzeczą, która w zdecydowany sposób łączy te dwa modele butów, to jest termoformowalna pianka Intuition. Pianka, którą dzięki wygrzaniu w specjalnych nagrzewnicach, które znajdziecie w sklepach snowboardowych, które sprzedają buty Ride'a, jesteście w stanie dopasować te buty, te linery przede wszystkim butów stworzonych na piance Intuition do własnej, specyficznej stopy. Dzięki temu zyskujecie olbrzymi komfort, świetną kontrolę i tak jak wspomniałem, są to buty wasze. Nie buty stworzone gdzieś tam dla kogoś, tylko specjalnie dla Was. Co różni te dwa modele butów od siebie? Z pewnością jest to przeznaczenie, target grupa, do których te buty są kierowane. Hera jest butem z podwójnym systemem B O A, który reguluje bardzo dobrze trzymanie stawu skokowego i jego flex jest bardzo zrównoważony dla średnio zaawansowanych kobiet, jak również dla kobiet, które zaczynają swoją przygodę ze snowboardem i chciałyby komfortowego, ale bardzo dobrze trzymającego staw skokowy buta. Jeśli chodzi o Herę Pro, w kwestii systemu B O A, jest on bardzo podobnie zbudowany, jednak system trzymania stawu skokowego opiera się o tak zwany hybrydowy system, to znaczy trzymanie pięty nie odbywa się tylko w jednej płaszczyźnie, ale odbywa się w dwóch płaszczyznach. Dzięki temu buty w łagodniejszy sposób, ale też w bardzo znacząco usztywniający sposób są w stanie kontrolować poruszanie się pięty w bucie. Jeśli chodzi o flexy, Hera jest butem, którego Ride określa w kategorii flexu pięć. Hera Pro jest troszkę bardziej zaawansowanym butem dla trochę bardziej zaawansowanych riderek i dlatego flex tego buta określony jest na poziomie siedmiu. Jak we wszystkich modelach damskich butów Ride'a znajdziecie tutaj także, zarówno w Herze, jak i w Herze Pro, system C A T, tak zwany system regulacji objętości górnej części łydki. Dzięki temu system, systemowi można w łatwy sposób dopasować górną część cholewki zarówno do bardzo szczupłej łydki, jak i do bardzo rozbudowanej łydki, dzięki czemu nie następuje tutaj żaden punkt nacisku, który może powodować dyskomfort w czasie jazdy.
Patrząc bardzo ogólnie na porównanie tych dwóch butów, Hera jest przeznaczona dla osób, które szukają więcej komfortu, chciałyby mieć buta, który znakomicie kontroluje też jazdę, ale daje dużą dawkę właśnie poczucia komfortu. Hera Pro również zachowuje tą dawkę komfortu, jednak flex i system trzymania pięty jest skierowany do, dla troszkę bardziej zaawansowanych riderek, które właśnie tego oczekują, trochę większego flexu i zwiększonej kontroli w czasie jazdy.